Siemanko, ja jestem Misty dwieście osiemdziesiąt osiem. Dzisiaj będę nagrywał takie coś, że wrzucamy e, tutaj ludzi do takiej dziury i oni dodają, no. I dzisiaj to będę nagrywał z...
Kubą.
No, tutaj jest ten gość. Mamy przygotowane potę siły, koksy, coś tam, no, mamy to przygotowane. Dobra.
A mi się, nigdy do mnie się nie chce tepnąć.
Kurde, czekaj. Ej, a tu zawsze działa, kto są i T P A, kurwa, zobaczysz za chwilę. Oni się do mnie będą tepali. To co T P A. Niech się tutaj, kurde. Kuba, a ty jesteś na trzynastym miejscu?
Nie. To jest inny, ja mam, ja mam, ja jestem kolega gra.
No wiem, tylko tak na innym niku wiesz. Masz też Kubic.
O, to się do mnie stepa.
Tak? Akceptuj, akceptuj. Akceptowałeś?
Spychamy, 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 spychamy. A ja go nie widzę.
On tam jest. On, on nic nie ma. On nic nie ma, to za typol.
Mój kill, mój kill.
On zdedał. Lol, on zdedał. <laughs> On zrobi samobójstwo.
A ja, a ja, on się się tepnie. Ja go jeszcze raz tepnę.
Ej, Kuba, on zrobi samobójstwo.
Ej, to jest teraz mój kill, dobra?
<laughs> Dobra.
Okej, zjadłem go. <laughs>
Dobra, może nie wpadł do dziury, ale popełnił samobójstwo i, i Kuba go zabił. <laughs> O Jezu, było takie śmieszne. Ej, chodź, znowu się pytamy. Kurde.
To Ani nam nie uwierzy, bo pokazała, że kogoś zabiliśmy.
Hmm, trochę racja, ale czekaj. Znowu to zrobię, kto tutaj tepa. Yy, nie zabiję. Chwila. Nie zabiję. O, ktoś się chce do mnie tepnąć.
Ej, robiłem ej minuta. To znasz go? Się ukryję, ja wyjdę z na, na naftę. Up. Boy! Oh, get wrecked! Mom, get the camera!
Jezu! On, on tak zabije. To jest po prostu śmieszne. Nie zabiję.
Wrecked! Get wrecked!
Nie zabiję.
Tata! Ej, on już pisze tata. Nie no kurde no! On już wierzy. Napi Ej, napisz sorry mu, napisz sorry.
<laughs>
Weź mnie nie bij. Weź mnie nie bij.
Sorry. To ja.
Sorry, to ja. Y, T P A, T P A, T P A. Ej, ej, daj mi go teraz zabić.
Alright.
O!
Minuta, minuta, bo ja liczuję. Proszę, poczekajcie. Nie tepaj go, bo ja.
Ale ja jestem podczas P V P.
Ja też.
Yy, czekaj. Chwilę, czekaj chwilę. No więc też jak wam się ten odcinek spodoba, to możecie y, dać mi ten suba, lajka, a jego y, kanał, jak się twój kanał nazywa?
Kup strzel.
No, jego kanał się nazywa kubzplayz, więc mu też możecie dać suba. Będzie bardzo szczęśliwy.
Ja i tak mam tylko dwa.
Napiszę mu dobra. Chwila. Dobra T P A.
Co? Sorry! Kurde.
Teraz ja cię. Mogę raz?
Nie, mnie nie złapiesz.
Hm. Dobra. I S M P O D C A Z P V P.
Nie, nie pisz, nie pisz, po prostu poczekaj.
Czekaj. Napiszę mu.
No jeju. Be, bo, powiem bez komentarza.
<laughs> Niech się teraz tepa.
Tepa się?
Eee, nie.
No to to już się na nie tepnie. Brawo.
Tepa. Tak, tepa cię. O! Daj mi go, daj mi go!
Dobra, kulki, tego już nie chcę.
Ja go szukam.
Ej, on jest... Bijemy go, bo on jest tego diaksowy.
On!
Tu, ja go już biję.
Jezu, ja mam koksa!
On chce wygrać z siłą.
Ma siłkę?
Ja mam siłę.
<laughs> Ale to będzie dobry odcinek. Dawaj, bigo, bigo. Bigos, bigos.
Ja go zjadę.
Co oraz, co oraz?
Odebrał!
O, dedno, jaka szkoda.
O, Jezu, bo jak mu zjaraliśmy seta.
Poka.
Uhuhu. Ej, dawaj, piszemy LOL. No więc tyle, chodź, ustawimy się.
Damn.
No, więc to był dobry odcinek, więc jak się wam spodoba, to możecie dać y, ten suba, więc ja byłem y, Mystic y, dwieście osiemdziesiąt osiem, a ja byłem z...
Kub.
No, więc pa!